Witam Państwa bardzo serdecznie. Przede wszystkim chciałbym podziękować za zaproszenie i wyrazić głęboki podziw dla organizatorów. Wspaniałe spotkanie. Proszę Państwa, zanim zacznę wykład, chciałbym pokazać Państwu, że polskie ACL też się leczą, też się goją. Także nie tylko klimat oceaniczny wpływa na gojenie ACL-i, tylko to jest pacjent, który dokładnie w tym roku w styczniu zerwał ACL-a i to jest pierwszy pacjent z Polski, który jest zarejestrowany w Cross-Bracing Protocol u Toma Crossa, także to jest jedna osoba z tej grupy, o której mówiła pani profesor. I widzimy w płaszczyźnie strzałkowej po 3 miesiącach ładna struktura włóknista. Popatrzmy w płaszczyźnie czołowo-skośnej, bardzo ładnie pofalowany ACL. Po 3 miesiącach ta struktura wygląda znacznie, znacznie lepiej. W rękach wygląda właśnie tak, to jest test Lachmana. No, mogą Państwo zgadywać, która noga jest po urazie. Po Państwa prawej stronie czy lewej? Prawej, dokładnie tak. Widać, że ten luz jest większy, ale jest twardy punkt końcowy. Pacjent jest już 11 miesięcy, nie odczuwa niestabilności, normalnie funkcjonuje, ćwiczy. No i prawdopodobnie w 12 miesiącu będzie znowu wykonywał badanie rezonansem, żeby zobaczyć, jak więzadło będzie wyglądało. Plus dodatkowo zbadamy go funkcjonalnie, czyli mniej więcej to takie badania, które teraz, wyniki badań, które Państwu pokażę teraz. Proszę Państwa, co wiemy na temat gojenia graftu więzadła krzyżowego przedniego? Co wiemy na temat powrotu do pełnej funkcjonalności? Rzeczy, które są pewne, to to, że graft ulega przebudowie i on przebudowie ulega w czasie. Ten czas jest różny, jak tutaj sobie patrzymy na wyniki badań. Aktywność biologiczną można zaobserwować nawet do 48 miesięcy po zabiegu rekonstrukcji więzadła krzyżowego przedniego. Oczywiście będzie to też zależne od typu graftu, który zostanie wykorzystany. Wiemy też dobrze, że z czasem funkcja pacjenta też będzie się poprawiała, że ten pacjent miesiąc po miesiącu będzie wyglądał coraz lepiej. I w pewnym momencie, to pewnie było jakieś 10 lat temu, wpadłem na pytanie, czy to, że graft się przebudowuje i jak się przebudowuje, będzie korelowało z poprawą funkcji. I na jednej z konferencji zapytałem dwóch topowych ortopedów, czy taka korelacja jest. I proszę Państwa, jeden powiedział, że taka korelacja jest, a drugi powiedział, że takiej korelacji nie ma. I najważniejsze w tym wszystkim jest to, że obydwoje mają rację.
Z tego względu, że popatrzyliśmy sobie, przejrzałem dosyć dokładnie literaturę i dokładnie takie mamy dane, mamy sprzeczne dane w literaturze. Niektóre badania pokazują, że korelacja pomiędzy sygnałem czy intensywnością sygnału a stanem funkcjonalnym pacjentów jest, a są badania, które pokazują, że takiej korelacji nie ma. Więc postanowiłem też to zbadać jakby na populacji polskiej, w swojej klinice, gdzie pracuję, gdzie w 12 miesiącu po rekonstrukcji zrobiliśmy rezonans pacjentowi, zrobiliśmy ocenę subiektywną pacjenta, czyli te wszystkie skale, które już wcześniej dzisiaj były tutaj wspomniane. Oprócz tego zrobiliśmy skalę, która ocenia kinezjofobię u pacjentów. Dodatkowo cały zestaw testów funkcjonalnych i takich zestaw testów funkcjonalnych, które najbardziej obiektywnie ocenią nam pacjenta, czyli artrometria, izokinetykę, czyli siła mięśniowa, przekrój czy grubość mięśnia obszernego przyśrodkowego, kinematykę lądowania na jednej nodze oraz stabilność na platformie równoważnej. Jeżeli chodzi o grupę, wbrew pozorom ciężko było zebrać grupę pacjentów. Ci pacjenci cały czas spływają, ja ich cały czas jeszcze badam. Dlatego musiałem wziąć pacjentów, którzy zostali zoperowani przez trzech chirurgów. A dlatego przez trzech, no bo niestety wprowadziłem dosyć rygorystyczne kryteria włączenia i te kryteria to pierwotna rekonstrukcja więzadła krzyżowego przedniego, wiek od 18 do 35 lat i przeszczep pobrany z mięśni kulszowo-goleniowych. Kryteria wykluczenia, i to jest coś, co mi odrzuciło, jak Państwo widzą, dosyć dużo też pacjentów, to są różnego rodzaju inne procedury, które zostały wykonane, zarówno te wewnątrzstawowe, jak i zewnątrzstawowe, na przykład popularna ostatnio tenodeza boczna, która jest wykonywana. I teraz finalnie przedstawię wyniki 50 pacjentów, w zasadzie dwóch odrzuciliśmy, ale o nich powiem na samym końcu. 48 pacjentów, 12 miesięcy po rekonstrukcji więzadła krzyżowego przedniego, czyli w tym momencie uważamy, że leczenie zostało zakończone. I osoby to są z takiej populacji ogólnej, oczywiście aktywne, w miarę młode, jak tutaj Państwo widzą. Jeżeli chodzi o typ urazu, to też może ciekawe, 26% to był uraz kontaktowy w tej grupie, ponad 70% bez kontaktu i oczywiście piłka nożna na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o sport, podczas którego doszło do urazu, na drugim miejscu narty. Okej, metoda pomiaru intensywności sygnału graftu. I to jest moja autorska metoda, którą obmyśliłem. Różni się od innych zaproponowanych w literaturze tym, że badam graft w płaszczyźnie czołowo-skośnej, czyli stricte w płaszczyźnie więzadła czy graftu więzadła krzyżowego przedniego.
Jakby nie będę opisywał całej procedury, jak krok po krok oceniam tą intensywność sygnału, tylko tak dosyć w dużym skrócie. Żeby ten pomiar był powtarzalny, no trzeba było zastosować pewne zabiegi, jak wyznaczyć linie, które łączą kanały, przeprowadzić linię przez środek graftu i umieścić te kółeczka. Te kółeczka to są takie regiony zainteresowania, tak to nazwijmy, które oceniają intensywność sygnału w danym miejscu. Żeby obliczyć intensywność sygnału graftu, wykorzystałem też współczynnik sygnału do szumu. Od sygnału ACL-a odejmowałem sygnał PCL-a, czyli powiedzmy zdrowej tkanki, i dzieliłem przez sygnał, który otrzymałem z tła, który jest tutaj po boku, po prawej, po Państwa lewej stronie. Okej. Jeżeli chodzi o subiektywną ocenę pacjentów, to trzy skale, tak jak już powiedziałem, one wcześniej były wysłane do pacjenta z prośbą, żeby wypełnił je w domu i przyniósł gotowe do wypełnienia, bo ma to znaczenie, jak pacjent u nas w gabinecie albo po badaniu, przed badaniem wypełnia. Zazwyczaj wypełnia to szybko i się nie zastanawia. Dlatego mi zależało, żeby te skale faktycznie były na spokojnie przez pacjentów wypełnione, więc oni otrzymali je dużo wcześniej. Jeżeli chodzi o pomiary, zakres ruchu, podstawowe rzeczy, translacja przednia piszczeli, artrometrem GRNB, pomiar grubości mięśnia obszernego przyśrodkowego z wykorzystaniem ultrasonografii. I tutaj w dwóch warunkach, zarówno USG, jak i artrometria, kiedy mięśnie były całkowicie rozluźnione i to kontrolowałem sobie EMG, które było przypięte do mięśnia czworogłowego, a drugi pomiar był w trakcie skurczu izometrycznego i tak samo badaliśmy artrometrem stabilność podczas napiętych mięśni, podczas kokontrakcji i jednocześnie robiliśmy też badanie ultrasonograficzne. Ostatnia rzecz to jest pomiary siły mięśniowej i tutaj dwie rzeczy ocenialiśmy. Stosunek maksymalnego momentu siły do znormalizowany wagą pacjenta i pracę całkowitą, którą pacjent wykonał. Prędkość kątowa 60 stopni na sekundę w zakresie 0,90 i ocenialiśmy sobie deficyt, jaki mamy pomiędzy kończynami. Każda zmienna, którą badaliśmy, czy w każdej zmiennej, dla każdej zmiennej i dla każdego pacjenta losowaliśmy, która noga zaczynała pomiar. Obliczyliśmy również wiarygodność pomiarów dla każdej zmiennej, łącznie z rezonansem magnetycznym i to obliczali radiolodzy. Ciężko było ich przekonać, że mają dwa razy ten sam obraz ocenić i jeszcze z tygodniową przerwą, ale jakoś się udało, także wiarygodność mieliśmy na poziomie od dobrego do doskonałego. Jeżeli chodzi o wyniki, i tutaj to też jest poruszane w literaturze, subiektywne oceny pacjenta, czyli te tak zwane PROMSy, one są bardzo często przeszacowane, one przeszacowują wynik funkcjonalny, szczególnie po zabiegu ACL. I widzimy, wyniki są bardzo dobre, bym powiedział. Kinezjofobii jako takiej nie ma za wysokiej u tych pacjentów w tej grupie. Jest deficyt zakresu ruchu około 6%.
Jeżeli chodzi o przemieszczenie przednie piszczeli, to w tych warunkach rozluźnienie jest 1 mm różnicy pomiędzy kończyną operowaną a kończyną zdrową, ze zdrowym więzadłem i to jest w normie. Ciekawa rzecz, kokontrakcja, napięcie mięśni izometryczne powoduje zmniejszenie translacji przedniej o 3 mm. Także tutaj znowu możemy myśleć sobie o tych zerwanych więzadłach krzyżowych, że faktycznie mięśniowo mamy potencjał, żeby to ustabilizować, ten staw kolanowy. Jeżeli poprzez napięcie mięśni kulszowo-goleniowych jesteśmy w stanie zniwelować translację przednią piszczeli, więc prawdopodobnie jest to możliwe. Jeżeli chodzi o pomiary grubości mięśniowej, to mamy deficyty około 18%, jeżeli chodzi o stan rozluźnienia i podczas napięcia, maksymalnego napięcia skurczu izometrycznego 16% i są to różnice istotne statystycznie. Idąc dalej, najważniejsza rzecz, czyli siła mięśniowa, jeżeli chodzi o tę pierwszą zmienną, deficyt na poziomie 15% i 11% i praca całkowita, deficyt ponad 22% i 15%. I to są dane rok po. Norma to jest 10 do 10% deficytu, prawda? Także widać, że ci pacjenci, mimo tego, że trochę czasu minęło i będą wracali do, czy już nawet niektórzy wrócili do sportu, te deficyty nadal u nich są. Jeżeli chodzi o korelację pomiędzy intensywnością sygnału a wszystkimi zmiennymi, które badałem, to jedna ciekawa korelacja, mimo tego, że słaba, ale przynajmniej istotna statystycznie, intensywność sygnału korelowała z poziomem kinezjofobii. Czyli im sygnał był większy, wyższy, czyli ACL czy graft nie był przebudowany, to pacjent miał tendencję do wyższych wyników w skali kinezjofobii. Inne korelacje, które są istotne, bo przedstawiam tylko te istotne statystycznie, to korelacja pomiędzy intensywnością sygnałów a pracą całkowitą, jaką wykonał pacjent. I tylko te rzeczy są istotne, ale wczoraj też mnie Łukasz Stołowski pociągnął wieczorem za język przy kolacji i zapytał, czy kinezjofobia koreluje z jakimiś innymi zmiennymi, które badałem. Tak, korelowała i też były wyniki istotne statystycznie. Wyższy poziom kinezjofobii miały osoby, które prezentowały mniejszą siłę mięśniową i też miały gorsze wyniki w skalach funkcjonalnych Lysholm i IKDC. Jakie zatem wyniki, proszę Państwa? Osoby z populacji ogólnej, aktywni, czyli takich w zasadzie jest najwięcej operowanych, nie uzyskują pełni funkcjonalności, pełni sprawności rok po rekonstrukcji więzadła krzyżowego przedniego. I teraz pytanie jeszcze do Państwa, jak się Państwu wydaje w tej całej grupie, ile było osób, które spełniły wszystkie kryteria na 100%, tak jak dla osób zdrowych? Na 48 osób.
Koleżanka się wstydzi, ale 10% mi podpowiada do ucha.
10%. 1 na 48 to jest 2%. Tylko jeden pacjent spełnił wszystkie kryteria. Nie znaleźliśmy, gdzieś znaleźliśmy, czy można powiedzieć, że nie znaleźliśmy ogólnie związku pomiędzy sygnałem graftu a jakby funkcją. Jest ta praca całkowita. Mi się wydaje, że może to być przypadek, że tak wyszło, że ta korelację mamy. Trzeba by to jeszcze jakby dobadać, powielić te badania. No i tutaj też taki wniosek, który można wysnuć, że pacjenci z wyższym poziomem kinezjofobii jakby prezentują gorszą przebudowę przeszczepu 12 miesięcy po rekonstrukcji więzadła krzyżowego przedniego. Też na razie bym to ocenił jako przypadek. Ja bym chciał, żeby ktoś te badania, żeby być może ktoś te badania powieli, też zbada to u takich pacjentów i potwierdzi takie doniesienia. I na końcu dwie rzeczy, bardzo ciekawe takie, nazwijmy to znaleziska u pacjentów. Pacjenci zawsze szli najpierw na rezonans magnetyczny, także ja nie wiedziałem, jakie są wyniki rezonansu i oni dopiero, ja ich badałem funkcjonalnie i potem dzwonił mi radiolog, jak było coś nie tak. No i u dwóch pacjentów okazało się, że nie ma graftu w ogóle. Graft się wchłonął. To jest pierwszy pacjent i widzimy no, zarówno w płaszczyźnie strzałkowej, jak i czołowo-skośnej tego grafta nie ma. To jest drugi pacjent. Dokładnie taka sama sytuacja. I co ciekawe, pacjenci od zabiegu rekonstrukcji nie odczuwali, może inaczej, nie mieli żadnych symptomów typu podniesiona temperatura, gorączka, jakieś mocno opuchnięte kolano. I co ciekawe, oni prezentowali bardzo dobry poziom, może nie bardzo dobry, taki bym powiedział dobry poziom w tych testach funkcjonalnych, które zostały zbadane, mimo tego, że ten przeszczep się wchłonął. Na końcu chciałbym zaprosić na zjazd PT Artro w Krakowie za rok w październiku. Bardzo serdecznie wszystkich Państwa zapraszam. Ciekawy event. Szczególnie 16 mamy dzień z sesjami fizjoterapeutycznymi, także serdecznie zapraszam. I dziękuję Państwu za uwagę.